Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku ja widzicie gramy sobie w grę oczywiście Doors, to jest kontynuacja tamtego odcinka, w którym skończyliśmy w tym samym miejscu. I widzowie, sorry jeśli się wdałem, ale odsunąłem się nawet od mikrofonu, mikrofon też jeszcze bardziej odsunąłem, tylko sorry, ale musiałem, bo przywitania mają być radosne! I widzowie, sorry, jeśli teraz muzyczka jest trochę ciszej, teraz ją już podgłośniłem i wtedy nie może też być u mnie za głośno, bo ja muszę słyszeć Rasza. No, dlatego widzowie, gramy sobie i lecimy do odcinka. Widzowie, chciałbym was jeszcze przed odcinkiem zaprosić do subskrypcji oczywiście mojego kanału, który możecie kliknąć sobie na dole koło mojego awatara, mojego niku, jak to woli uznać. Nie wiem, ile na razie jest subów, bo nagrywam na zapas. Wow. I ja se sprawdzę, no ale już nie mogę, jak już nagram odcinek, wam powiedzieć wtedy, ile już jest. Ja sobie to kontroluję, jeśli będzie 70, to dobijacie 75, bo nie 80. I tak, żebyście sobie to zapamiętali, piszcie mi miłe komentarze, czy macie dobre humory. Ja też wam powiem, że mam dobry humor i napiszcie mi też, czy macie choinkę w domu, bo ja mam już. A to powiedziałem wam 2 dni temu na odcinku z sklepu, tak? Ze sklepu. Właśnie. Dobra widzowie, ja nie przedłużam i zapraszam was do miłego oczywiście oglądania mojego wspaniałego odcinka. Dobra widzowie, lecimy do oglądania, do gry, tak? Do gry lecimy. Skończyliśmy na tych drzwiach, nie ruszałem się, chciałem delikatnie. Nie, widzowie, co to było? Co to było? Ambus, ambus. Łapie, kiedy nie oczekujesz. Łapie, kiedy nie oczekujesz. Ma unikalny krzyk. Kiedy? Kiedy co? Nie no widzowie, mieliśmy wejść już. Byliśmy, widzowie, tak daleko. No przecież... Nie! Nawet się ledwo ruszyliśmy. Nie no. Wiecie, co jest najgorsze? Że dopiero zaczęliśmy odcinek. Jest 3 minuty odcinka. Dramat. Ja teraz tak ustawiłem, że widzę OBS-a i grając. No teraz mam wyłączonego, bo teraz nie mogę się tutaj ruszyć, ale wtedy jak stoję w miejscu, to sobie mogę dać na małym ekranie, mogę tutaj coś robić i widzę wtedy coś na przykład, co tu się dzieje w grze też. Dobra, idziemy grać, bo to miał być odcinek kontynuacja i...
Nie wiem, teraz jaki dać tytuł, widzowie. Nie no. Ale widzowie, spokojnie, mam jeszcze ile? 30 minut, żeby tutaj nagrać odcinek, ale i tak będzie jakoś 12. Bo inne będą trochę dłuższe, tylko te muszą być trochę krótsze, bo ja też muszę sobie coś jeszcze chwilę porobić i chcę chwilę odpocząć. Jak będzie dobra pora, to nagram trzeci odcinek, widzowie, z tego odcinka kontynuacja. Ty, widzowie! Widzieliście? Ciekawe, coś tu jest. Wow, to takie drzwi. Co to się tutaj... A ja Ambusha nigdy nie widziałem w grze. Naprawdę, naprawdę. Trochę się boję grać w tą grę, ale trochę mniej jak już sobie mam melodię, ale i tak się cały czas boję. Czwarte drzwi, wow. Nie no, naprawdę, byliśmy na 18 czy 16, jakoś tak. Nieważne tak dokładnie których, ale... No, jak mogliśmy zmarnować taką szansę, widzowie, w tym odcinku speedrun. No widzowie, zrobiłem przerwę, a wtedy się bardziej boję, serio. Jak nic nie mówię, zrobiłem przerwę. Przyszedłem jakieś dwoje drzwi. Mało przyszedłem. Nie. Ja już po prostu mam zawał jak... No idziemy po ścianie, po ścianie, po ścianie. Raż mnie tu zabije. Ja bardzo o tym wiem. Ale czasnąłem mychą, co nie? Słyszeliście to chyba. W ogóle będzie mi się lepiej grało w moim pokoju i wtedy też jestem bardziej lepiej i będę miał nową podkładkę, to będzie też lepiej, będzie też światło dobre nad kamerką, będę sobie musiał tam zrobić i widzowie... To są... Czy to jest?
No nie. Dobra, popatrzy się na ciebie już. Cały czas mam teraz ciarki. Ja mam ciarki po tej grze. Ja wolałbym jakby... Nie no, on mnie teraz zabije, no. Pff. Aha, ja go wystraszyłem. O jest. Nie, nigdy bym tam nie trafił. To kto trafiłem. Jesteśmy dosłownie 3 drzwi jakoś od tego, gdzie byliśmy w poprzednim odcinku. Ale sam myszką ruszałem, żeby było bardziej groźniej. Teraz będą drzwi otwarte przez chyba, no, dwa pokoje. Ja muszę już ćwiczyć, to za chwilę będzie. No i widzowie, jesteśmy dosłownie na tych, co byliśmy w poprzednim odcinku. Ale się już tu nie boję, szczerze tak. I druga zapalniczka tu będzie chyba do kolekcji, pewnie. Nie, lekarstwo, wow. To jest przyspieszenie, ja sobie to wezmę przed rushem na 30. No, ja sobie to wezmę, jak będę, oczywiście dojdę tam. Aha, jakby tutaj był rush.
Nie, musimy dotrwać do... Serio, wytrwamy. Przejdziemy te 29. 30. To już będzie laga chwila. Widzowie, to będzie mocne. Tylko trzeba byłoby... To są... Aha. Dwa obrazy, dobra. Tak, no ta logika przecież. To będzie tu już to. Są już oczy. Dobra, uwaga. Nie, widzowie, to się dzieje. Bo to się nie. Nie, widzowie, nie! Dobra, i uciekamy. C! Dobra, uciekam. Widzowie! Przebiegliśmy Rusha! Ja tam wiem, że to się inaczej nazywa. Kij z tym! Jest! Jest! 11 minut odcinka, widzowie, brawo! Piszcie mi brawo, naprawdę! Teraz subskrybuj mój kanał, widzu. Ten! Klikuj ten przycisk! Lecimy po 100 subów! Dobra, widzowie, ja za chwilę kończę odcinek. Widzowie, w tym nawet odcinku, w tym momencie kończę odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia i na razie w kolejnych odcinkach się widzimy! Elo!